Na razie mi niepotrzebne. Mówię, tak sobie pomyślałem, żeby kurde znowu tego kota nie ujeżdżać, to może tym magusem. O, jest Forgotten, siema. No to mamy teraz to. Tylko teraz jak coś kliknę, to mi się makro przerwie, ale dobra, no kliknijmy. O, na Rifta spoila. Tutaj nic ciekawego. Jeszcze raz all. Refresh. PP 40 50. No, teraz wiem, że godzina jest taka, wiecie. CDL-ów. CDL-ów. Na niskie RBki szukają CDL-a. Dobra. Tutaj dymy robią. No, recharge'ują. Takie, co on tu ma? A, to jest AMK już? O kurde. No, sami się wzajemnie recharge'ują. Ej, mam już fulla, nie zauważyłem. Dobra, idziemy. Nie quest. Idziemy na FOM. FOM teraz. Będziemy szli na FOM. I sobie sprawdzimy. Tutaj 600 tysięcy, 117 tysięcy kasy. Jakieś dropy? Były coś? To są zakupy na górze, to nie. Dobra. No to teraz szukamy jeszcze raz tych, co duo tutaj mieli. Mają, czy trzeba brać oddzielnie? 55 level Pepek. PPSE tutaj są jacyś. Za 16, dobra. O! Dostaję buffa. Forgotten, dobra, dzięki Forgotten. Potrzebuję EMPA. 3K. 3K. Pyk.
Dobra. I lecimy. Mamy wszystko. Jesteśmy zbici. Tylko na Fomie jeszcze nie byłem. Nie, także nie wiem, czy w ogóle tam zostaniemy, bo nie wiem, czy wszystkie moby zejdą mi na strzał. Mam homka na plus 0. Jakbym miał homka na plus 3, to prędzej, ale mam na plus 0, niestety już. Mam teoretycznie dajki na Inta i na Vita. Dobra, teleport tu. No i teraz ćwiczymy. Bo tutaj generalnie była lipa, bo te moby, z tego co pamiętam, nasz Nekro, jak nas tutaj trenował, to on tutaj się bał, że właśnie z krzaka wyskoczą moby. No zobaczmy, są na biało. Czy zejdzie na strzał? No nie schodzi na strzał. I jestem w czarnej dupie. Dobra, serwant nie schodzi na strzał. A to cudo? Też nie schodzi na strzał. Homek na plus 3 mi potrzebny. Albo dwa levele pewnie. Podejrzewam, że jak na 60, na 62 to wejdzie. Kurde, trochę szkoda. No to tutaj nie ma co chyba bić. Sensu. Na dwa razy też zejdzie? Też na dwa razy schodzi. A to tutaj nie ma sensu. Dobra, zróbmy tego questa już, znaczy tą manę tutaj skończmy, ale następnym razem przyjdę to jak będę miał. Nie wiem, ile kosztują te EWC też. Ej, lak, lak! O kurde. No tak, to my się nie możemy bawić. Czekajcie, ja nie potrzebuję być tak nisko. Dla bezpieczeństwa zrobimy tak. Ja tutaj stracę dużo shotów. A z tego leci coś? Coś powinno lecieć z tych predatorów, czy nie? To tylko z serwantów chyba leci. Dobra. No zobaczymy, ile wyjdzie. O, wszedł ten magiczny krytyczek. Pięknie. O kurde.
Dobra. No, granie na ten bez CDL-a to jest luzik, nie? To parę strzałów się przeżyje. No ale nie jest to ekonomiczne. Tu, a jeszcze mogę na tego flera, nie? On daje overhita. Spróbujemy z tym jeszcze. Serwantów muszę szukać. Doom serwantów, bo one dają quest itemki. Zrobić tak i tak. Jest overheat. Dobra. Tam są jeszcze Doom serwanty. A ten tylko na to? Nie, to już w ogóle jeszcze gorzej niż CDL. A taki maksymalnie niski CDL można by było sprawdzić jeszcze. Ale to i tak. Słabizna. No i teraz właśnie tutaj są te drzewka. Dobra. Tam jest jakieś drzewko. 7, 9. O, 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 o. Czekajcie, czekajcie, żebym tutaj się nie zamotał. Dobra. Okej, teraz to. I to. Okej. No, już jestem prawie wystrzelany z many. <clears throat> Także lipeczka. Bez CDL-a to jest lipeczka. Dobra. Tak. Coś tam próbujemy tym body to mindem sobie ten regenerować. Siema. Jeden dzień tylko nie było Beatryk Lineage'a. Cyk. Cyk. O, źle. Nie ta kolejność.
Cyk. No i cyk. No. Do tego. Tutaj będziemy siedzieć na tym fomie, ale muszę zrobić, jeśli dotrwam do 62 levelu lub zupgrade'uję sobie tego homka na plus 3 na przykład. Z sowem to już by tutaj latało, myślę. Myślę, że z sowem by to tu latało. Ale z braku laku. O, ten ma dużo expa, robaczek. 8800. No, ale many mi starczy na pół bufa. No. Także cmentarz jeszcze, na pewno jeden level na cmentarzu. Bo tam jest dobra kasa i dobry exp. A jak będzie bida, to nawet i dwa levele. Tak, coś tam przerzuciłem. Biżuterię przerzuciłem. Kask i... Nie, na razie się bawię, nie potrzebuję party. Kask i ten. I nóżki. A demona sobie kupiłem. No i tarczę i homka, wiadomo, nie? No teraz tak naprawdę SH, oprócz tej broni lepszej, to on nic nie potrzebuje ze sprzętu. Bo na tym demon secie można expić do 7-8 ponoć. Z tego, co mówili mi doświadczeni SH. Że na demonie jest najlepsza farma. I tak jesteśmy na CDL-u, to i tak jesteśmy Glass Cannon. I tak Glass Cannon, także... A on daje najwięcej M-ataku chyba, nie? Bo on tego inta zwiększa mocno. Pyk. Dobrze, chodź tu. No, na overhitach to też jakiś ten exp, nie? No.
Okej, to możemy się bawić. 10 minut teraz będzie męki. Dobra. I betemik. No i co jest? Coś tu się powiesiło. Próbowałem CDL-a, Beatryk, na początku samym, nie schodzą na strzał. Dlatego testuję sobie tą lokację i tak jak mówię, albo Homek plus 3, albo 62 level może pomoże na nowych skillach. Niestety. W CPK miałem dostęp do Sowa, to na pewno by szły na Sowie, nie? No. Muszę tutaj... Nie wiem, bawię się dzisiaj, nie? Dzisiaj miałem ochotę coś innego niż kota i spoila. A zobaczyłem, że za 2,5 bańki był demon. To stwierdziłem, że to chyba... O kurde, brakło mi tego. To stwierdziłem, że chyba to jest dobra cena. Okej. I sobie kupiłem. Zawsze to można sprzedać, może nawet zarobić jeszcze na tym ze 100 200. A się mogę pobawić. Kurde, muszę się zBTM-ować troszeczkę. A nie, lecą z tego też. Dobra, wiedziałem, że właśnie z tych robali coś leci, jakiś quest. Tak informacyjnie, dzisiaj będzie krócej. Mam plany na wieczór, także wcześniej zacząłem i wcześniej skończę. Koło 21 planuję skończyć. Ale całkiem przyjemnie się gra. Nie powiem, przypomniałem sobie początki gry na tym serwerze. No, z żoną muszę trochę posiedzieć, jakiś film obejrzymy. <clears throat> Dzisiaj dzieci nie ma w domu, to trzeba to wykorzystać. No.
Cyk. Dobra. Czyli najlepiej lać Doom Servanty i robale. O, przerwałem mu czar. Dobra. Dobrze poszło. Powiem tak, na tym zestawie co teraz jestem, czyli Hurricane i Shadow Flare, czuję się najlepiej, najbezpieczniej. Mam też świadomość, że jest overheat, także wiem, że też expa lepszego mam, ale faktycznie no to nie jest to samo co CDL, nie? Ale tak. Dlatego tak się zastanawiałem, czy czasami mi by Swords nie leżał, bo Swords nie ma CDL-a, czyli nie kusi. Wiadomo, że on wtedy więcej many przepala. No ale dla mnie bezpieczniejszy chyba. I mi się podobały zawsze te skille ogniste. Dobra. O, kurde, znowu trzeba po BTM-ować. Zawsze skille ogniste były fajne. I taki miał dźwięk podpalania, nie? Takiego. No. Pyk. O, znowu przerwałem. Pięknie. I pyk. Dobra. I cyk. O! Kurde. Już myślałem, że nie wytrzymię. No, Abyss. Dużo ludzi tam grało. Bo nie pierwszy raz ktoś wspomina o tym serwerze. Cyk, cyk, cyk. O. Jest kotek. Kotek i ten, i elf biały. Co tutaj się dzieje? Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej.
Cyk. Nawet jakoś idzie. O! Krytyczek wszedł magiczny. Dobra. Pyk. Pyk. I BTM-ik. Dawaj jeszcze raz. Dobrze. I kolejny BTM-ik. Dobrze. BTM-ik plus ten dead coś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Dead Link. Corpse Life Drain, dobra. Dead Link to jest DCDL, dobra. No, już można powoli zacząć oceniać tą lokację bez CDL-a. Okej. No, expa 100 tysięcy powiedzmy będzie mniej, ale kasy jest dużo mniej. I na pewno ja dużo więcej straciłem kasy na szoty. Bo każdy mob to 2 razy 3, czyli 6, nie? Także no gorszy spot. Niby lepsze moby, wyższy level. Tamte mam zielono-niebieskie na cmentarzu. Ale tutaj i tak jest gorzej. Aczkolwiek, jak wejdę już na ten poziom, bo widzę, że jest mało ludzi tutaj, to tutaj się może grać, będzie grało się całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemnie może się będzie grało. Jak nie będą wchodzić w drogę i będzie można kółeczka trzaskać. Dobrze. Okej. Ile jeszcze? No jeszcze trochę. ZBT-mujmy się. Którą to stronę? Do robali najlepiej. Żeby te 500 puknąć. Nie ma tu robali, drzewka są. No, drzewka z braku laku też mogą być. Dobra.
Pyk. Okej. Trzeba się podleczyć, żeby później się zBTM-ować i szybko wrócić do gry. No, exp jest lepszy na cmentarzu i kasa jest lepsza, jest wszystko lepsze, nie? Jakby w tym rankingu. Dobra, jeszcze tego Predatora zabijmy. Dobra, mamy już 500 niby, ale... Dawaj, jeszcze Predatorka pukniemy. Spadamy. No. Dobra. Cyk. Cyk. No i tam było 100 tysięcy i było 600 tysięcy expa. 100 tysięcy kasy, 600 tysięcy expa. Także nie dla psa kiełbasa, aczkolwiek jak już tu na CDL będą mi schodziły moby, to może być interesująco. Mam nadzieję, że... Tylko właśnie nie wiem, czy... O, pewnie szybciej do expy do plus 3 homka niż zarobię na sowa, nie? Bo sow to pewnie kosztuje jak ten. Jak to się mówi, jak za zboże. Będzie trzeba zapłacić za niego. Ile tych questowych? 11 na 60 z Doomów i 2 Stolen Infernum Ore tylko poleciało. <clears throat> Bida. Dobra, to zwracamy na cmentarz.